Aleksander Fredro, Zemsta, akt 4, scena 7. Papkin, Klara, Wacław. Wacław. Klaro, Klaro, co się dzieje? Los nas ściga nazbyt srogo. Wszystkie drogie nam nadzieje w jednej chwili przepaść mogą. Klara, mów ostrożnie. Wacław, spojrzawszy na Papkina. Zapłacony. Podstolina w naszym domu, bo plan ojca niewzruszony ją zaślubić mnie przymusza. Klara, przebóg. Wacław. A ta podła dusza bez litości i bez sromu, nie zważając me wyznania, jego woli ucho skłania. Klara, ach, Wacławie, nie mam władzy mówić, radzić w tej potrzebie, bo truchleję tu o ciebie. Ach, ty nie znasz mego stryja, w porywczości nie ma granic. Wacław, nie lękaj się nadaremnie, komisarza wszak zna we mnie. Papkin, o, komisarz teraz za nic. Wacław, więc zdradziłeś? Papkin, powiedziałem. Wacław, a niegodny. Klara, wstrzymując go, o mój drogi, nie powiększaj mojej trwogi. Wacław, niech przynajmniej go ukaże. Klara, śmierci zadajesz twojej Klarze. Papkin, kto już w grobie jedną nogą, na tym groźby nic nie mogą. Wacław, co on mówi? Klara, próżna zwada, uchodź, uchodź, nie trać chwili. Papkin, o i moja taka rada, bo się właśnie cześnik sili zwabić cię tu swoje szpony. Poczt hajduków rozstawiony, chwyci, zwiąże cię w potrzebie. Klara, jeszczeż mało to dla ciebie? Wacław, lecz jak będzie? Klara, dziś napiszę. Wacław, dziś wieczorem. Klara, hałas słyszę. Wacław, to com mówił. Klara, potem, potem. Wacław, idąc ku drzwiom. Idę teraz, lecz z powrotem.